Gumowa klawiatura, bzyczek próbujący wydawać z siebie jakieś dźwięki, brak w standardzie portu joysticka, czy choćby brak przycisku reset powodowały, że ZX Spectrum 48 wyglądał jak biedny kuzyn takich komputerów jak C64 czy Atari XL. To wcale nie przeszkodziło mu stać się ulubionym ośmiobitowcem Brytyjczyków. Podbił tamtejszy rynek i dał początek wielkiej fali oprogramowania tworzonego zarówno przez sypialnianych programistów, jak i wyspecjalizowane firmy. Sir Clive Sinclair, wypuszczając ZX Spectrum w 1982 roku, niekoniecznie widział w nim komputer stricte do rozrywki. Wolał myśleć o nim jako maszynie do prostych zadań biurowych i edukacji. Jednak jego nabywcy zamiast poważnych programów woleli tworzyć i kupować nowe gry. Dlatego kolejny projekt Anglika miał trafić w serca, a przede wszystkim portfele profesjonalistów. Ale jego wielka nadzieja, czyli Sinclair QL, który miał swoją premierę w 1984 roku, okazał się komercyjną klapą. Firma popadła w problemy finansowe i nie mogło być mowy o kolejnych potknięciach. Wtedy też pojawił się sojusznik w postaci hiszpańskiego przedsiębiorstwa Investronica. Na tamtejszym rynku ZX-y radziły sobie znakomicie, stanowiąc połowę wszystkich sprzedawanych komputerów. Dlatego ludzie z Investroniki i Sinclaira połączyli siły, szykując nowy produkt skierowany przede wszystkim dla graczy. Tak narodził się model ZX Spectrum 128. Wyposażono go w ten sam procesor Z80A, tyle że z lekko podniesionym taktowaniem, rozbudowano pamięć RAM do 128 KB, dodano trójkanałowy generator dźwięku AY3, wyjście MIDI oraz RGB, które znacząco poprawiły jakość obrazu. A dzięki trybowi 48 nowy model mógł korzystać z biblioteki programów swojego starszego brata. ZX128 pojawił się we wrześniu 1985 roku, trafiając początkowo tylko na rynek w Hiszpanii. Paradoksalnie we własnej ojczyźnie musiał czekać na premierę do lutego. Powodem była umowa między Sinclairem a siecią sklepów Dixons zajmującą się dystrybucją sprzętu elektronicznego. W okresie świątecznym Dixons miał zamiar sprzedać jak najwięcej zalegających egzemplarzy ZX Spectrum Plus, więc nie chciał oferować klientom nowego komputera, póki nie pozbędzie się starszych modeli. Pierwsze ZX-y 128 były sprzedawane w zestawach z dwoma grami na kasetach, dostarczonymi przez Ocean. Nie było to nowe tytuły, tylko ulepszone wersje znanych już wcześniej Daley Thompson's, Super Test i Never Ending Story. Pierwsza z wymienionych gier to wirtualna wersja zawodów lekkoatletycznych, która pierwotnie umożliwiała uczestnictwo w 8 dyscyplinach. Rozbudowano ją o 4 dodatkowe oraz dodano efekty dźwiękowe. W menu głównym przygrywał utwór Rydwany Ognia, który miał pokazać możliwości muzyczne komputera.
Nie bez znaczenia był fakt, że cały program wgrywał się z kasety za jednym podejściem, robiąc użytek z rozbudowanej pamięci. Tym samym był to kolejny plus nowego sprzętu. Gry nie musiały już korzystać uciążliwego systemu multiload. Drugi tytuł z zestawu, adaptacja filmu Niekończąca się opowieść, dostał rozbudowaną ścieżkę dźwiękową i w zasadzie tyle. Wprawdzie na pudełku widniała adnotacja o rozszerzonej rozgrywce, ale trudno wyczuć, o co chodziło, ponieważ gra była taka sama jak na modelach 48. W okolicach premiery nowego produktu Sinclaira trudno było znaleźć jakąś szczególnie wybijającą się produkcję. W zasadzie każda wydana wtedy gra smakowała jak odgrzewany kotlet. Zmiany dotyczyły w większości wspomnianych dwóch rzeczy: wykorzystania układu dźwiękowego AY i wczytywania całego programu w jednym podejściu. Zaledwie kilka tytułów, takich jak Trzy tygodnie w raju albo Technical Ted, faktycznie dawały nowe komnaty, zwiększając tym samym długość zabawy. Tylko jedna firma, Mastertronic, zdecydowała się wyprzedzić konkurencję i wydać grę faktycznie przeznaczoną przede wszystkim dla modeli 128. Mowa tu o Night Time, trzeciej gry z uznanej na wyspach serii Magic Knight. Pierwotnie produkcja była pisana na zwykłego gumiaka, ale Sinclair wysłał do firmy przedpremierowy egzemplarz nowego komputera wraz z całą dokumentacją techniczną, z prośbą o przygotowanie tytułu startowego. Autor Night Time, David Jones, zrobił użytek z dostępnej pamięci i rozszerzył starą wersję gry o nowe etapy, zagadki, postacie oraz kapitalną muzykę Davida Whittakera. Był to pierwszy zwiastun tego, że w przyszłości mogą się ukazywać dwa wydania spektrumowych gier, standardowe na 48 KB pamięci oraz rozszerzone dla 128. Renegade. To porządne chodzone mordobicie trafiło na Spectrum w 1987 roku. Oryginalne wydanie było dość nietypowe, ponieważ na jednej stronie kasety znajdowała się gra wczytywana w systemie multiload dla 48 KB, a na drugiej pełna wersja 128. Sama rozgrywka wyglądała identycznie do pewnego momentu, kiedy posiadacze nowego modelu Sinclaira mogli się sprawdzić w dodatkowym etapie rozgrywającym się przed nocnym klubem. W tym samym roku na półki sklepowe trafiła gra Shadows of Mordor, należąca do odchodzącego w zapomnienie gatunku tekstówek. Produkcja oparta na powieści Tolkiena w wersji na klasycznego ZX-a wyglądała dość surowo. Przez ekran przewijało się mnóstwo tekstu bez żadnych obrazków, więc atrakcyjność wizualna tej gry była żadna. Dopiero wykorzystanie dodatkowej pamięci pozwoliło na dodanie elementów graficznych w postaci rysunków scenerii. Wyprawa po Śródziemiu od razu zaczęła lepiej działać na wyobraźnię.
Road Blasters to dobry przykład na to, jak kilka elementów graficznych może wpłynąć na przyjemność zabawy. W podstawowej wersji gry to, co najważniejsze w wyścigach, czyli poczucie prędkości, było w zasadzie żadne. Dodatkowo reakcje naszych czterech kółek na zmiany kierunku jazdy były opóźnione. Natomiast usprawniony port działał jak należy, a dodanie przesuwających się poziomych pasów na poboczu nadawało rozgrywce dynamiki. Oczywiście w tle przygrywała muzyka z AY. Kolejna konwersja z automatów Double Dragon 2 dla standardowych 48 KB pamięci okazała się być w połowie tak dobra jak pełna wersja na 128 KB. I to dosłownie, bo pole gry zostało okrojone. Akcja toczyła się na górze ekranu, a jego dolna część pozostawała pusta. Był to wynik pospiesznego i tak naprawdę nieplanowanego portu, przy którym programiści nie do końca potrafili sobie poradzić z limitami komputera. Żeby poczuć prawdziwe emocje, należało odpalić grę na nowym Spektrumie. Zaledwie 2 miesiące po premierze ZX128 Sir Clive sprzedał Sinclair Research, oddział firmy odpowiedzialny za opracowanie nowych komputerów. Nabywcą został Alan Sugar, człowiek, pod okiem którego powstała rodzina Amstradów ze standardowym modelem CPC 464 na czele. Chociaż pracownikom Sinclaira odpowiedzialnym za pracę nad kolejnym modelem ośmiobitowca zaproponowano przejście pod skrzydła nowego właściciela, to większość z nich odmówiła. Sugar miał nie najlepszą opinię jako człowiek i pracodawca. Uważano go za oschłego oraz pozbawionego skrupułów przedsiębiorcę. Pomimo początkowych braków kadrowych zapowiedziano wypuszczanie odświeżonego modelu 128 na gwiazdkę 86 roku. Termin lekko przestrzelono i ZX Spectrum oznaczony jako 128 plus 2A ominął gorący okres świąteczny, żeby pojawić się w sklepach w styczniu następnego roku. Komputer posiadał wbudowany magnetofon, niestety bez licznika obrotów, ulepszoną klawiaturę i dwa porty dla joysticków. Co ciekawe, trzeba było korzystać z firmowych drążków od Amstrada zamiast modeli typowych jak dla C64 czy Atari. Przy okazji premiery zapowiedziano, że trwają prace nad nowymi grami, z których wiele miało być przeznaczonych tylko dla modeli z rodziny 128. I jak to bywa z marketingowymi obietnicami, sprawy nie do końca potoczyły się zgodnie z planem. W 1987 roku wyszły zaledwie dwa tytuły przeznaczone tylko i wyłącznie na ZX 128. Mowa o The Pawn oraz Little Computer People. Ten pierwszy zawiódł od strony oprawy. Klienci dostali typową grę tekstową, bez żadnej grafiki, co w owym czasie można było już uznać za archaizm. Wprawdzie rozgrywka była rozbudowana, ponieważ w całej dostępnej pamięci upchnięto morze tekstu i możliwości, ale nie była to najlepsza wizytówka nowej ery Spectrum. Lepiej poradził sobie Little Computer People, które z dzisiejszej perspektywy wygląda jak pradziadek Simsów. Obserwowanie poczynań mieszkańców Wielkiego Domostwa było bardzo wciągającą zabawą, pod warunkiem, że wcześniej cierpliwie odczekało się 12 minut na wczytanie całego programu z taśmy.
Na prawdziwy hit trzeba było poczekać do roku 88, kiedy to Ocean wydało Where the Time Stood Still. Bezapelacyjnie był to jeden z najbardziej rozbudowanych tytułów na ośmiobitowce w ogóle. Z fabułą godną klasycznych filmów przygodowych. Mały samolot z czterema pasażerami na pokładzie gubi drogę we mgle, po czym rozbija się na nieznanym lądzie zamieszkałym przez prymitywne plemiona i dinozaury. Podczas ucieczki z wyspy na drodze rozbitków czekały zdradliwe bagna, górska wspinaczka oraz nieprzychylni tubylcy. Rozległy świat gry do spółki z izometryczną grafiką robiły niesamowite wrażenie. Nic zatem dziwnego, że taka gra mogła ukazać się tylko w wersji na Spectrum z rozszerzoną pamięcią. Port na starsze ZX-y został wprawdzie zapowiedziany, ale ostatecznie problemy z ograniczonymi zasobami komputera przekreśliły jego realizację. Katalog dostępnych tytułów z adnotacją tylko na 128 KB powiększał się w ślimaczym tempie. Trzeba jednak przyznać, że to, co się ukazywało, było przygotowane naprawdę solidnie. Gra Carrier Command, stanowiąca połączenie symulatora lotu ze strategią, oferowała grafikę 3D. W dodatku z wypełnianymi wielobokami, działająco zadziwiająco płynnie jak na możliwości Spectrum. Kolejna produkcja z tej serii, Battle Command, pozostając w trójwymiarowym środowisku, poszła bardziej w kierunku szybkiej akcji za sterami czołgu, przypominając atarowski hit Battlezone. Ocean dostarczył grę Narc, czyli konwersję automatowej strzelaniny, a ponadto drugą część adaptacji filmowego Robocopa i szalony pościg tajniaków za uciekającymi przestępcami w postaci Chase HQ2. Wszystkie oferowały rozbudowane etapy, niezłą grafikę, muzykę płynącą z generatora AY3. Prawdopodobnie istniała możliwość pocięcia tych gier do wersji kasetowych dla starszych ZX-ów, ale polityka firmy była jasna. Cała para idzie w serię 128. W 1987 roku pojawiła się jeszcze jedna odmiana ZX Spectrum 128 w postaci modelu Plus 3. Zamiast magnetofonu zamontowano w nim stację dysków 3-calowych, taką samą jak w Amstradzie 6128. Założenie było takie, żeby zaoferować komputer, który dzięki nowemu nośnikowi będzie mógł zaoferować większe i lepsze gry. Ponadto czas wczytywania danych miał się znacząco skrócić. Niestety, znów powtórzyła się historia z początku istnienia podstawowego modelu 128. Gry na dyskietkach owszem, wychodziły, ale w większości były to te same tytuły co na taśmach. Koronnym tego dowodem było dorzucenie do pudełka z komputerem dyskietki ze starymi produkcjami. Znalazły się tam takie tytuły jak Nomad, Maelstrom czy Gift from the Gods. I to w dodatku w wersjach na 48 KB, czyli kompletnie niezmienionych.
W kolejnych latach gry na dyskietkach stanowiły mały procent sprzedaży spektrumowego softu. Dlatego też wydawcom nie spieszyło się z przygotowywaniem oferty dedykowanej dla Plus 3. Należy oczywiście wspomnieć, że te kilka gier, które trafiły w wersjach rozszerzonych na dyskietki, zawierało w sobie elementy niedostępne w kasetowych odpowiednikach. Shadow of the Beast, Golden Axe, Back to the Future 3 dostały krótkie rozwinięcia znanych wcześniej etapów, a North and South cały nowy poziom z akcją przejęcia złota z pędzącego pociągu. Fani gier tekstowych doczekali się takich tytułów jak Guild of Thieves, Jinxter oraz Fish, wydanych tylko na dyskietkach. Ale jeśli ktoś liczył, że na nowoczesnym nośniku znalazło się też miejsce dla oprawy graficznej, to musiał obejść się smakiem. Wspomniane gry wyświetlały na ekranie sam tekst. Żaden z modeli 128 nie powtórzył sukcesu klasycznych wersji 48 i plus. Kolejne wariacje w postaci plus 2 oraz plus 3 nie miały siły przebicia na rynku, gdzie musiały konkurować nie tylko z silną pozycją innych ośmiobitowców, ale też z nacierającą nową generacją komputerów w postaci Atari ST i Amigi. Reasumując, gracze dostali kilka naprawdę interesujących tytułów, które szczególnie po latach pokazują, że w tym sprzęcie drzemał całkiem niezły potencjał. Do następnego materiału. Czołem!